Całość baczność do hymnu.
Co nam Ojca wzięła, szablę odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie. Bardzo serdecznie witam wszystkich zebranych Państwa na uroczystych obchodach rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja, potocznie zwanej Świętem Narodowym trzeciego maja. Stajemy tutaj przed tym pomnikiem wdzięczności, aby pamiętać o tym, że są w historii naszego narodu takie wydarzenia, z których możemy być dumni. Są wydarzenia krwawe i są wydarzenia pełne chluby. Takim wydarzeniem jest uchwalenie Konstytucji trzeciego maja. Bardzo serdecznie witam tych, którym szacunek i godność należy się najpierw. Bardzo serdecznie witamy tych, o których mówi się kombatanci. Osoby, które walczyły o to, aby nasza ojczyzna była wolna. A teraz proszę o zabranie głosu panią poseł Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej, panią marszałek Urszulę August.
Chcę z tego miejsca, korzystając z możliwości zabrania głosu, gorąco i serdecznie, to na krótko było, gorąco i serdecznie podziękować. Dziękuję za to, że pamiętacie o takich ważnych datach. Dziękuję za to, że potraficie pięknie kultywować nasze polskie patriotyczne tradycje. Ale najserdeczniej dziękuję za to, że potraficie spotkać w jednym miejscu przeszłość i przyszłość, historię i to, co jest dzisiaj najważniejsze, mądre młodzieży chowanie. Dziękuję za obecność kombatantów, dziękuję za obecność dzieci i młodzieży. Dzisiaj radosne święto, piękna, radosna uroczystość. Świętujemy, wspominamy autorów Konstytucji trzeciego maja. Dzisiaj także święto Matki Bożej Królowej Polski. Dzień tak radosny, tak piękny, pobłogosławiony przez Boga tą przepiękną pogodą.
Warto tylko i wyłącznie się cieszyć i być dumnym z tego, że te biało-czerwone barwy powiewają na wolności, że te biało-czerwone barwy są naszą przyszłością, że te biało-czerwone barwy są nie tylko powodem do dumy, ale dla nas wzmocnieniem i takim symbolem, który, dla którego warto żyć i warto pracować.
O zabranie głosu proszę wicemarszałka województwa małopolskiego, pana Romana Ciepłę.
Szanowna Pani Poseł, Panie Wójcie, Szanowne Panie, Panowie, drodzy zgromadzeni. Tak myślę sobie, że trzeciego maja to każdy z nas inaczej pamięta, inaczej przeżywa, ale zawsze, przynajmniej dla mnie, dla mojej rodziny, dla domu, w którym się wychowałem, to był dzień wyjątkowy. Po prostu dzień świąteczny. Dopiero później, jak chodziłem do szkoły, uczyłem się historii, uświadomiłem sobie, że to jest również nasze święto narodowe. Ale przede wszystkim to był dzień wyjątkowy, bo flaga biało-czerwona zawisła i zawsze wisiała w naszym, w naszym domu, chociaż nie na wszystkich w Polsce jeszcze przed kilkudziesięciu laty było to możliwe. Ten dzień jest dla nas wszystkich wyjątkowy, bo to jest dzień zgody narodowej. Wówczas, trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, Polacy potrzebowali tej zgody jak nigdy dotąd. Uzyskali ją. Trochę się przy tym kłócili, długo zastanawiali się, jakie przyjąć prawa dla, dla Polski, ale zgodzili się i była to jedna z najlepszych konstytucji, która wówczas, czy regulacji państwowych, które wówczas zostały w Europie i na świecie postanowione. Tej zgody narodowej potrzebowaliśmy wiele lat później, kiedy Polska odzyskiwała niepodległość po długim okresie zaborów. Udało się tą zgodę narodową budować i Polska przedwojenna rozkwitała przepięknie. Tą zgodę narodową uzyskaliśmy również po dziewięćdziesiątym roku, po osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy, w dziewięćdziesiątym, kiedy powstawały samorządy, kiedy trzeba było tą Polskę na nowo odradzać. I potrzebujemy tej zgody narodowej dzisiaj, bo Polska ma szansę, jak rzadko kiedy w historii, jeszcze, jeszcze bujniej rozkwitnąć, jeszcze jak te kwiaty, które przynosimy tutaj, pięknie się prezentować. Ale do tego rozwoju, do tego naszego dostatku, do, e, dla e, pomyślności naszego państwa potrzebujemy właśnie zgody. I tą zgodę trzeba budować nie tylko trzeciego maja, trzeba budować każdego, każdego dnia. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję za zaproszenie. Mam wielką przyjemność uczestniczyć w tej uroczystości i bardzo się cieszę, że będziemy mogli razem świętować. Niech się święci trzeciego maja.
Głos zabierze gospodarz naszej gminy, pan wójt Marcin Kiwia.
Szanowni i dostojni goście, mieszkańcy gminy Skrzyszów. Zgromadziliśmy się dziś, podobnie jak w poprzednich latach, aby uczcić rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja, pierwszej europejskiej konstytucji, która została opracowana przez najświetlejsze umysły doby oświecenia, przez ludzi, którym na sercu leżało dobro naszej ukochanej ojczyzny. Mam ogromny zaszczyt powitać wszystkich zgromadzonych, którzy przychodząc tutaj przed pomnik wdzięczności, dają wyraz patriotyzmu i przywiązania do wartości zawartych w treści Konstytucji trzeciego maja. Wartości te mają charakter uniwersalny i ponadczasowy. Wzorowały się na nich miliony Polaków w kraju i za granicą. Również i teraz czerpiemy to, co najcenniejsze z zapisanych kart tej ustawy majowej. Konstytucja trzeciego maja była na ówczesne czasy przykładem dla całego świata. Jego rozwiązania były prekursorskie. Celem ustawy było wyzwolenie się spod obcej zależności, a drogą do tego było stworzenie trwałego, sprawnego i praworządnego organizmu państwowego. W czasie, kiedy jeszcze absolutyzm odnosił swe triumfy, w sercu Europy dojrzewała idea zmiany społecznej i wolnościowej, tak bliskiej polskiej mentalności. Nasza konstytucja dała sygnał do zmian ustrojowych w Europie i z niej wyrastała myśl przyszłego ruchu demokratycznego dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Witaj, majowa Jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Słowa tej popularnej pieśni dawały nadzieję na lepszą przyszłość wielu pokoleniom Polaków. Na swojej aktualności nie straciły nic do dnia dzisiejszego. Pamięć o Konstytucji trzeciego maja sprawia, że Polacy potrafią rozsądnie pokierować swoimi losami w najtrudniejszych warunkach, w czasach zaborów, wojennych zawierów, wojennych zawieruch i w czasach obecnych przemian ustrojowych. Dzisiaj historia ponownie zatoczyła wielkie koło. Po wejściu Polski do Unii Europejskiej przed narodem polskim stoi szansa brania bezpośredniego udziału w budowie nowej Europy bez granic, Europy równych szans dla wszystkich narodów, ale zarazem Europy szanującej dorobek i doświadczenie własne każdego kraju i narodu. Dał temu wyraz wielki Polak, błogosławiony Jan Paweł drugi, podczas spotkania z polskimi parlamentarzystami w czasie swojej pielgrzymki do ojczyzny w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym. Popierając jednoznacznie wybraną drogę do wspólnej Europy, papież mówił między innymi: Polska ma pełne prawo, aby uczestniczyć w ogólnym procesie postępu i rozwoju świata, zwłaszcza Europy. Integracja Polski z Unią Europejską jest od samego początku wspierana przez Stolicę Apostolską. Doświadczenia dziejowe, jakie posiada naród polski, jego bogactwo duchowe i kulturowe mogą skutecznie przyczynić się do ogólnego dobra całej rodziny ludzkiej, zwłaszcza do umocnienia pokoju i bezpieczeństwa w Europie.
Ten kraj Bliski i daleki, piękny i tragiczny. Kto to zrozumie? Nikt nie zrozumie. Mówią, nie warto. Po co to wszystko? Wyjedźmy i zapomnijmy. Nie, nie, po stokroć nie. Tu wczoraj i jutro, dziś i teraz. Na złe i na dobre. Dla tych, co odeszli, dla tych, co przyjdą. Na wsi i w mieście, w górach i dolinach, nad jeziorem, w lesie sosnowym, wszędzie, zawsze Polska.
Z głębi dziejów, krain mrocznych, puszcz odwiecznych, pól i stepów, nasz rodowód, nasz początek, hen od Piasta, Kraka Lecha, długi łańcuch ludzkich istnień, połączonych myślą prostą, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.
Obchodzimy dziś uroczyście rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Przez długi czas o tym tak ważnym dla narodu polskiego wydarzeniu nie mówiło się prawie wcale. Dopiero szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Sejm Rzeczpospolitej Polskiej zdecydował o przywróceniu święta trzeciego maja.
Będą jeszcze dla Polski dni świetne wrócone. Będą, byleby naród cnotą zapalony, chęcią dobra ojczyzny z królem połączony. Uwodzić się namowom pierwotnym nie dawał i w zaczętej już pracy nigdy nie ustawał.
Niech tedy to będzie celem Rzeczpospolitej, by w niej wszyscy obywatele mogli żyć dobrze i szczęśliwie, to jest uczciwie i sprawiedliwie, aby wszyscy rośli godnością i pożytkami, aby wszyscy wiedli żywot spokojny i cichy, aby każdy mógł strzec swej własności i ją zachować, aby przed krzywdą i mordem każdy był jak najmocniej zabezpieczony.
Boże, co raczysz zawiadywać światem i dobrodziejstwy, czym jesteś, objawić pozwól się sławić. Daj użyć, coś dał, w pokoju i zgodzie, daj ducha rady i męstwa w narodzie, podległość żądną, w swobodzie wstrzymałość, w działaniu trwałość. Niech łaski Twojej będzie uczestnikiem król, radny, rycerz, mieszczanin z rolnikiem, dotąd, gdy większą szczęśliwią się swobodą, Tyś sam nagrodą.
Tekst konstytucji przygotowano w najściślejszej konspiracji. Do spisku należał król i jego sekretarz Ignacy Potocki, Adam Czartoryski, Hugo Kołłątaj, Stanisław Małachowski i kilka innych osób.
Do apelu poległych. Dzisiaj w dniu Święta Narodowego trzeciego maja wzywam przed ten pomnik twórców ustawy zasadniczej uchwalonej trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Adama Stanisława Krasińskiego, Ignacego Potockiego, Stanisława Małachowskiego, króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, Hugo Kołłątaja, Stanisława Staszica. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywam was, bohaterowie powstań narodowych, Kościuszkowskiego, Listopadowego, Styczniowego i Warszawskiego. Swoje życie ofiarowaliście w walce z wrogiem, najwyżej ceniąc wartość Boga, honoru i ojczyzny. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywam was, kobiety polskie, polskie matki i żony. To właśnie wy w okresie powstań narodowych, gdy walczyli wasi ojcowie i mężowie, nie szczędziłyście wysiłków, aby uczyć polskie dzieci języka polskiego i tradycji narodowej polskiego pacierza. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywam was, naczelniku państwa polskiego, marszałku Józefie Piłsudski, wraz z twymi legionistami, szarą piechotą, którzyście męstwem i wiarą w opiekę Matki Najświętszej pokonali hordy bolszewickie, ocalając Polskę i Europę przed zalewem komunizmu. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Złożymy teraz wieńce i wiązanki kwiatów, oddając cześć tym, którzy polegli za naszą ojczyznę. Pani poseł Urszula Augustyn i pan marszałek Roman Ciepiela. Wieniec od y, samorządu gminy Skrzyszów z przewodniczącym Bartłomiejem Mąciorem, wójtem gminy Skrzyszów Marcinem Kiwiorem oraz z radnym reprezentującym Radę Gminy Skrzyszów, panem Piotrem Kiwiorem. I prosimy następnych o ustawianie się. I teraz najmłodsi mieszkańcy naszej gminy, nadzieja naszej gminy, serce, które kiedyś będzie mocno biło, służąc w pracy dla służby naszych przyszłych pokoleń. Przedszkolaki z przedszkola w Pogórskiej Woli z panią dyrektor. I jako następne przedszkole z Szynwałdu wspólnie z panią dyrektor. Serdecznie zapraszamy. Wiązanka kwiatów od przedszkolaków z przedszkola publicznego w Skrzyszowie wraz z panią dyrektor. Piękną wiązankę biało-czerwoną przygotowuje już przedszkole z Łękawicy razem z panią dyrektor. Serdecznie zapraszamy.